Witam Was, przyjaciele, z tej strony Tajfun. Przesyłam serdeczne pozdrowienia, szacunek i miłość w nowym dniu. Dzisiaj wypuściłem moje maluchy do ogrodu. Moje lwiątka, moje małe wilczki. Ciekawe, czy gdy dorosną, będą tak psotne jak rodzice. Czy jako dorośli będą gonić Fajsala? Psotnicy, no patrzcie, przecież są jeszcze tacy mali. One zostają w domu i ciągle się tam kłócą. Gryzą się nawzajem, tak się szarpią. Przysięgam, jak to widzę, to naprawdę się dziwię. Są jeszcze małe, więc sądziłem, że zrobią to za dziesięć do piętnastu dni. Keribar! Oby Keribar tu nie przyszedł. Czy tutaj jest jakiś żółty pies? Kiedyś wypuściłem je tutaj. Wszystkie kanibale zamknięte, bracie. Chodź, pokażmy je. Patrz. Wszyscy kanibale są w klatkach. Wsadziłem wszystkich, jednych z jednej, drugich z drugiej strony i zamknąłem. Pomyślałem, że umieszczę was w ogrodzie, by trochę tam się uspokoiło. Dalej, tato. Zgłodniałeś trochę? Dokąd idziesz? Chodź tutaj. Twierdzi, że będzie kandydatem na ludożercę. Idzie poznać ludożerców. Wsadziłem ich do klatki. Minęły już dwie godziny. Kurczę, jaki spokój w ogrodzie. Jaki spokój. Kto zobaczy, pomyśli, że nie ma psa. Cały hałas robiły one. Dzisiaj do naszej hodowli przyjechał nowy pies w gości. Za chwilę wam go pokażę. Jest nasz. To ta sama rasa co Szekil. Ale to bardzo stary pies. Ma czternaście lat, maszalach. Oby Bóg dał mu zdrowie i długie życie. Czy ona rodzi jak kot? Ej, Zili, co słychać? Moje maleństwo. Chodź tutaj, chodź. Dziadek tu jest, chodź. Chodź, dziadek tu jest, chodź. Biegnie zabawnie. Chodź. Cicho, Natasza, stój. Natasza od razu idzie do ochrony. Przyszedł elegancki. Patrz. Patrz, śledzę młodego. Woła go tutaj. Widzisz? Mama też. Ha! Mama. Chodź, chodź do mnie na kolana, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, mój lwie. Powiedziałem, niech zobaczą ziemię, niech się przejdą. Kury wpadały do wody. Powiedziałem, że je tu wypuszczę, przyjaciele. Zaraz wam to pokażę. Mam do was prośbę, kiedy zrozumiecie, proszę was, nie odmawiajcie mi, żeby mnie wesprzeć. Polubcie ten film i zasubskrybujcie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz. Poczekaj, nie mów jeszcze, że wezmę to na kolana. Krzyczą. Udostępniam w filmie osoby z największą liczbą komentarzy. Teraz na ekranie są trzy osoby. W następnym filmie pokażę osoby z największą liczbą komentarzy. Przyjaciele, w tym filmie możecie zostawić tyle komentarzy, ile chcecie. Emoji, memoji, litery, cyfry. Co tylko przyjdzie wam do głowy. Piszcie śmiało, przyjaciele. Młodzi, teraz przygotowuję im jedzenie. No co, zgłodniały już? Zaraz zobaczycie, chodźcie, przygotujemy im jedzenie. Chodź tutaj, uwielbiam tego, naprawdę. Zobaczcie, jaki słodki. Boży szczurku ty, chodź pokażę wam z bliska to jedzenie. Dzisiaj zrobiłem im pyszny rosół z kurczaka. Taki tłusty, że aż atomowa dawka zdrowia. Poczekaj, przybliżę to. Zobacz, trzymaj. Co on wyprawia, co? Zaraz tam do środka wejdzie, patrz. Spokojnie, synu, spokojnie.
Widzisz? Jest jeszcze głodny. Przygotujmy jedzenie, przyjaciele. Młodzi, poczekajcie tam. Co zrobimy najpierw? Zróbmy coś z tą patelnią. Najpierw, przyjaciele, pokrójmy do niej porządnie chleb, dobrze? Pokruszymy chleb na drobne kawałki, żeby mogli to zjeść. Potem wymieszamy to z rosołem z kurczaka i podamy. Teraz dałem je do bursztynu. Minęły cztery pięć godzin. Nie dałem ich do bursztynu, szczerze mówiąc. Sama uciekła, proszę pani. Nie wypuszczałem jej za bardzo, bo kłóciła się i biła z innymi. Sprawiała nam kłopoty. Ciągle się kłócili, dlatego właśnie. Spojrzałem na nią, uciekła. Nie przeszkadzałem jej. Z innymi też nie miałem kłopotów. Krzyczeli, robili zamieszanie, ale tylko tyle. Przyzwyczaiłem je, odkąd się włączyłem. Teraz nie ma problemu. Natacza, zjesz chleb? Poczekaj, dam ci rosół. Chodź. Chodź, córko. Zjedz chleb, zobaczmy. Dalej. Chodź, Susli. Susli. Chodź, córeczko, jedz. Widzisz? Jest mięso. Susli, weź. Zanieś, córeczko. Nie dotykaj Susli. Chodź. Dodajmy bulion drobiowy. Teraz tak. Dodajmy do tego dobrą truciznę, bracie. Zrozumiałeś? Wiesz co, to będzie bomba. To będzie legenda przyszłości. Ich ojciec właśnie uczy ich porządnie. Zrozumiałeś? Teraz daję im porządną naukę, żeby dobrze się rozwijały i były silne. Patrz, patrz. Katasz, musisz wyjść. Nie przychodź do Katasza. Dałem ci tam kurczaka. Wyjdź. Poczekaj, bracie, musimy teraz uciekać do Katasza. Nie przychodź do Katasza, kochanie. Nie, młode muszą zjeść. Idź. Jak my to teraz zrobimy? Poczekaj. Natasza, odejdź. No idź, mówię idź. Nie, Natasza. Idź, Natasza. Ci. Nie, nie, nie do małych. Nie, Natasza. Przejdź tutaj. Natasza? Nie, nie, zobaczymy. Jak mam ich wygonić? Niech jedzą. Już idę, maluchy. Już jestem. Chodź tutaj, kochanie, do mnie. Natasza, nie, zostaw. Natasza, zostaw, już ci dałem jedzenie. Zjedz swoje młode, zobaczmy, mój lwie. Chodź, paca, ty też, chodź, paca, ty też. Przechodź, mój lwie, smacznego. Niech będzie na zdrowie, niech przyniesie zdrowie. Moje lwy, najedzcie się do syta, moje dzieci. Teraz, ponieważ one przeszły już na pokarmy stałe, daję im dużo jedzenia, dwa razy dziennie podaję im rosół z kurczaka. Zazwyczaj dodaję do niego ryż, ale dziś nie było ryżu, więc dodałem chleb, żeby zjadły. Najedzcie się do syta, moje dzieci. Teraz dobrze posłuchajcie dźwięku. Posłuchajcie.
No jedz, przejdź tam. Zobaczmy. No dalej, czemu nie jesz? Przejdź, no dalej, synu, nie wybrzydzaj, jedz, jedz, najedz się do syta. Czy ten nie polubił? Co się stało? Tak, kochanie, chyba ten nie polubił. Poczekaj, zaraz zje, powoli. On jest trochę inny niż reszta. Nakręć to z góry. Ponieważ w porównaniu do pozostałych jest bardzo mały, szybciej czuje sytość, jeśli chodzi o rozwój. Zobacz. Te są ogromne, dzięki Bogu. Ten jest malutki i przypomina wiewiórkę. Zostawiłem go sobie, bo jest bardzo słodki. Jak tata macie oddać maleństwo? Jak dorośnie, sprawi dużo kłopotów. Teraz jest mały, ale potem narobi zamieszania. Jest bardzo niesforny. Już teraz ciągle się bije. No dobrze, a teraz wiecie, co zrobimy, Gelin? Kiedy one będą jadły. Podajmy jedzenie pozostałym dzieciom. Dobrze? Wyprowadzę drugiego psa i pokażę go, a potem wypuszczę Jegiego. Nasza pani Jagi też maruje. Z tego powodu zamknęliśmy Jegiego. Zobaczymy, czy Jagi się rozmnożą, jestem ciekawy. Nie wypuszczę psa w wieku czternastu lat do rozmnażania, ale zobaczymy. Jestem ciekawy. Chodź. Co dziś jemy? Chodź, pokaż nam nasz posiłek. Chodź. Spójrz na te nasze lwy. Patrz, patrz, patrz. Patrz, maszala, maszala, maszala. Widzisz to? Widzisz tę zupę? Kupiłem jedną dla Natasy. Patrz, ale nie. Bierze, marnuje, nie je, przyjaciele. W domu skrzynka za skrzynką. Pełno w domu, ale nie je. Dziś dla dzieci zupa. Nie. Keo, Keo, chodź, Keo, chodź, Keo, chodź, dziewczyno. Nie, Keo, Keo. Patrz, poczekaj chwilę. Teraz może zaatakować szczeniaki tam. O, chodź, Keo, chodź, jedz tutaj, chodź, maluszku, chodź, nie rób takich wrednych ruchów. Teraz pójdzie i zaatakuje je, wiem o tym, rozumiecie? Dlatego dziewczyna teraz i tak nie je. Nie zje tej z przodu, tylko zaatakuje szczeniaki. Dlatego teraz ją śledź, by nie podrapała. Mam nadzieję, że tego nie zrobi. Córko, nie jedz tego ani nie dotykaj młodych. Słyszałaś? Kanibale, zostawię was na koniec. Nie mogę im tego dać, kiedy są wszyscy razem zamknięci, bo będą się bić. Skończę z klatkami, przyjaciele. Po wypuszczeniu Tysonie, tato. Damy je Tysonowi, bo chcę mu je przekazać, a on nie będzie z nimi walczył. Tajsi dziadku, Cetin, Tajsi dziadku. Weź Tajsi, weź Tajsi, weź Pasza, weź Czytyr, weź Czytyr, weź teraz. Oni będą się bić, dlatego teraz im nie daję. Damy im, jak je wypuścimy, zrobimy to. Ale mam nadzieję, że nie zaatakują. Z jednej strony mam to na uwadze. Słuchajcie, już zabrałem meduzę stąd. W dzień przywiązałem meduzę do tego kąta, ok?
Meduza tam, Hektor na środku. Escobar położyłem najbardziej na prawo. Teraz chodźcie. Kupiłem im karton. Teraz bądźcie grzeczni. Nie wygłupiaj się. Bądź grzeczna, córeczko. Napełnimy im jedzenie do kartonów. Teraz spróbuję otworzyć drzwi. Córeczko, bądź grzeczna. Niech siedzą spokojnie, są moją zmorą. Ten też ucieka z każdego miejsca. Dwa, cztery, sześć, siedem to jest ciężkie na zupę. Nie jak inne kości, to jest mięsiste, ze skórą. Przyjaciele, weź to, Melisa. Zanieś, córeczko. Podejdź do mojego lwa. Podejdź do mojego pięknego, smacznego, słodkiego, cukrowego. Ektar baba. Wyszedłeś, mój lwie? Teraz dla Ektora dwa, cztery, siedem, osiem, dziewięć. Podajemy wam miarę według wagi psów. Przyjaciele, Hektor Baba to prawdziwy syn Włoch. Chodź tutaj, chodź mój lwie. Położę ci w odpowiednim miejscu, żebyś teraz nie walczył. Niech ekran też się naje. Betul, mój lwie, teraz kto jest następny? Escobar, Suslu, nie idź tam. Suslu, chodź córeczko, chodź córeczko, nie idź do meduzy. Chodź Suslu, weź, przejdź córeczko, weź, weź kochanie. Jedz stąd, nie jedz przy meduzie. Teraz tutaj, ustawmy dla Escobara. Dwa, cztery, sześć, siedem. Suslu, rzuciłem tam, najpiękniejsza moja córeczko. Ale rzucam tam, a ty tego nie jesz. Nie denerwuj mnie, jedz jak należy. Córeczko, tam też jest. Zobacz, kochanie. Tam też jest. Nie rób takich ruchów. Teraz przygotujmy to dla Mazluma i Asi. Przyjaciele. Dwa, cztery, sześć. To dla Mazluma. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć to dla Asi. Teraz Mazlumowi dorzucę jeszcze jedną, dobrze? To też dla Esko. Zobaczymy, ich też znam. Nadeszła pora wieczorna. Dorosłym psom staram się dawać jeden posiłek dziennie, szczeniakom dwa lub trzy posiłki, przyjaciele. Rozumiecie? Daję im dużo jedzenia. Teraz zacząłem kupować zupę z mięsem. Esko, zgłodniałeś? Paca. Esko, Esko, poczekaj, synu. Położę ci tutaj. Poczekaj, uciekaj stamtąd. Dobrze, zabierz mój lwie, niech ci służy. Mój lwie, brawo synu. Niech zabierze Escobar, mój przystojny synu, brawo, teraz twoja kolej.
Teraz dla Asi, dla Mazluma. Dobrze, przyjaciele? Teraz patrzcie, wrzućmy to Asi przed nią. Asia, zabierz córeczko. Mazlum, tata, chodź, uciekaj stamtąd, synu. Zabierz mój lwie, niech służy moim lwom. Niech Bóg was chroni, naprawdę. Mój przystojny synu. Jedz, synu, jedz, niech ci da siłę. Jedz białko, białko, jedz mój lwie. Jedz, patrzcie jak lew zabiera, aż mlaska. Niech służy mojej córce. Patrzcie, właśnie tak. Ci, zwariuję tam z tyłu, przysięgam, zwariuję. Teraz ci, czekaj, dobrze, ci, chodź, zostaw, ci, no już, zostaw, no już. Nie, jest spocone, idź dziecko, idź, idź, idź. Kehriban, chodź. Bracie, tam jest coś obrzydliwego, a on i tak podchodzi. Synu, chodź już. No dalej, błagam cię, chodź. Prosto do tych zwierząt. Spójrz tylko, co on robi. Przysięgam na Boga, wariuję, przyjacielu. Dzięki Bogu zjadł jedzenie z przodu. Jak nie zje, Hektar też go zaatakuje, zobaczysz. Hektor zjadł tego, który nie jadł. Właśnie dlatego tak nie sądzę, bracie. Niektóre psy, nie zrozum mnie źle, ale robią głupie rzeczy. Denerwują się, kiedy tak się dzieje. Pies je jedzenie. Przed chwilą tam byłem. Nagle tam podbiegłem, musiałem przerwać nagranie, bo szczeniak zaklinował głowę w ogrodzeniu. Dlatego stąd przyszedłem tutaj. Będę kontynuował przy mięsie. Kevlar przyszedł przed Medizę. Niektórzy doprowadzą mnie do szału. Robią takie głupie rzeczy, już rozumiem. Dzięki Bogu ten pies zjadł jedzenie z przodu, bo inaczej też byśmy się na niego rzucili. Zaraz go zamknę. Dam mu to jedzenie, bez zbędnego przedłużania. Teraz zajmijmy się moimi klatkami. Romy, chodź tu, mój lwie. Zabierz go na początek. Romy nie przepada za kurczakiem, przyjaciele. Aleście tu nabrudzili, kochanie. Czy nie myłem tego przed chwilą, kochanie? Dopiero to umyłem i wrzuciłem do środka. Daję im mniej, nie jedzą, przyjaciele. Nie jedzą. Alex, chodź. Alex, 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 chodź. No dalej, kochanie. No dalej, kochanie. No dalej, kochanie. Chodź tutaj, córeczko. Nie bój się, najedz się, chodź, chodź. Alex, chcesz jeszcze trochę? Sykaj baba, mój lwie. Zgłodniałeś? I przystojniaku. Załatwmy najpierw jedzenie, przyjaciele, żeby dzieci mogły spokojnie się najeść. Zobaczmy, kto tu jest. Pani Bella. Bello, zgłodniałaś, córeczko? Coś spadło na ziemię. Weźmy trochę mleka.
Smacznego, córeczko. Niech ci służy, jedz, kochanie. Brawo! Kto tu jest? Tata Hades. Zobacz, mam też moją głośną córkę. Córka już w ogrodzie, przyjaciele. Zobacz, ja też wziąłem ogród. Teraz spędza czas w ogrodzie. Niech Bóg powie, zabierz lwie. Boże, zgłodniałaś, dziewczyno? Ludzie pytali, czemu nie bierzesz całej grupy? Rozmawiałem z moją córką. Udało nam się dojść do porozumienia. Już dzięki Bogu zaszczyciłem ogród swoją obecnością. Zabierz to. Zobacz, jest na to miejsce. Nie wchodź, córko, patrz. Widzisz? Będę się kłócił. Chodź, córko. Chodź, weź to, śliczna. Tam jest. Nie podchodź za blisko do nikogo. Ten kojec też ja zrobiłem. Ostatnio pani Betty zniszczyła to miejsce. Właściwie nie ona. Oto historia tego miejsca. Ci, wystarczy Betty. Rzucę Betty mięso, żeby była cicho. Kiedy rano sprzątałem, nagle wpadłem tutaj. Tak się to stało, że to miejsce się zawaliło. Teraz przymocowałem to drutami. Teraz jest dobrze. Nie ma problemu. Przymocowałem to od dołu, od ziemi. Pani Marlę też tutaj umieściłem. Marla, zabierz to, córko. Niech służy mojej córce. Prawdziwe dziecko Niemiec. Marla jednak już nie jest Niemką. Od urodzenia jest tu. Teraz mamy prawdziwe dziecko Anatolii. Na zdrowie, moja piękna. Betul. Córko, czemu nie jadłaś? Betul, twoja koleżanka straciła apetyt. Ta dziewczyna zaczęła jeść mniej. Pewnie dlatego, że wkrótce rodzi. Zwierzę straciło apetyt. Kiedyś jadła z większym apetytem. Teraz już za bardzo nie je. Straciła trochę apetyt, ale i tak by to od razu połknęła. Znowu pomyślałem, żeby dać jej więcej. Żeby miała więcej mleka. Bo daję jej dużo do maszyny, żeby miała więcej. O, moja córko. Reina, wyszłaś już, kochanie? Reinę też tak podajmy. Trzy. W ciągu dnia też dałem pięć. Weź, kochanie. Niech służy córce. Maszala, kochanie. Smacznego, niech ci służy. Teraz przyszła kolej na panią Juliettę. Julietto, córeczko, proszę. Trzy, cztery dla ciebie. Trochę zmniejszyłem porcję, no przyjaciele. Wiecie, że normalnie dawałem bardzo dużo. Teraz trochę zmniejszyłem, bo przez upały nie jedzą. Mięso się psuje, potem się marnuje. Daję tyle, ile zjedzą, rozumiecie? Tak jest dobrze, bracie.
Zostawmy tu mięso, dobrze? Chodźcie, wyprowadźmy tego nowego psa. Wyprowadźmy panią Jeki. Pozwólmy im się poznać. Skończę nagrywać wideo. Potem szybko zajmę się resztą psów. No ruszamy. Poznajcie teraz naszego syna, przyjaciele. To Jack Russell Terrier, taki sam jak nasz Jack. Jak mówiłem, ze względu na wiek jest bardzo gruby, ale to słodkie stworzenie, bardzo go polubiłem. Odkąd właściciel go zostawił, minęło już cztery pięć godzin lub więcej, a on wciąż próbuje iść do drzwi i patrzy w tamtą stronę. Chyba myśli, że właściciel go porzucił. Widać, że jest smutny i nie jest wobec mnie serdeczny. Ze względu na wiek nadal mocno przywiązany jest do właściciela. Przez czternaście lat się nim opiekowali. Oby Bóg dał mu zdrowe, długie życie. Wam też życzę wszystkiego dobrego. Powiedzcie maszalach naszemu dziecku. Ciągle myśli o swoim właścicielu. Widzisz nadal? Chce iść w stronę bramy ogrodowej. Zobacz, pozwolę mu trochę. Cenk, dokąd idziesz, Cenk? Cenk, widziałeś? Teraz pozwolę mu trochę. Widzisz? Idę do bramy ogrodowej. Cenk, chodź, nie pozwolili ci. Chodź, synu, powierzono mi ciebie. Chodź, tato, będzie miło na ciebie popatrzeć. Będziesz ładnie wyglądać. Zostań maskotką tego miejsca. Choć chyba jesteś na to za stary. Czy zostało ci jeszcze coś z bycia maskotką, panie? Wszyscy musimy cię szanować. Na przykład jeden rok psa to siedem lat ludzkich. No i co z tego, że masz czternaście? dziesięć desek to siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt. Ma dziewięćdziesiąt osiem lat, stary. Maszhalla. Według ludzkiego wieku ma teraz dziewięćdziesiąt osiem lat, przyjaciele. Przysięgam. Ale to widać, spójrzcie. Zrób zbliżenie na pysk tego zwierzaka. Wiek psa poznacie po żółtości jego zębów, przyjaciele. Synu, powiedziałem zęby, a ty od razu zamknąłeś pysk. Zęby są całe w smoł. To właśnie przez starość. W ten sposób poznasz jego wiek, bracie. Przez starość. Wtedy to wychodzi. Może być bezpłodny. Nie zwróciłem na to uwagi. Nie chcę w ten sposób nawiązywać kontaktu, ponieważ trochę się obawiam. Nie poczułem u niego serdeczności. Waha się, bo szuka właściciela. Księżniczka. Księżniczko, chodź. Kto to? Hmm? Księżniczko, kto przyszedł? Księżniczko. Popatrz tylko, jaka księżniczka jest słodka. Moja mała córeczka. Moja słodka dziewczynka. Gdzie poszła Szekin? Chodźmy do Szekin. Chodź. Znaleźliśmy ci panią. Chodź. Szekin, zobacz, przyprowadziłem ci męża, córeczko. Przyprowadź Szekin. Szekin, przyprowadziłem ci męża, męża.
Szekin, chodź. Mąż Szegi jest tam, reszta, jeśli nam się ten nie spodoba, nawet go nie oglądajmy. Szegi. Chodź, córko. Chodź, piękna, niech cię poznają. Szegi jest teraz w rui. To mieszaniec rasy Szeklasl. Wygląda jak oryginał, ale przez wiek trochę się posypał. To zwierzę i jego mieszaniec. W Çanakkale, gdy pierwszy raz o nich usłyszałem, byłem zaskoczony. My mówimy na nie fino, pies ozdobny. Tu nazywają to arabaczy pudii. Nie rozumiem związku. Arabaczy pudii. Byłem zaskoczony, gdy to usłyszałem. Nazywam je Fino. Chodź, córeczko. Szei, chodź. Szei, chodź. Wypuściłem Szei, bo była zła. Zobacz, nagraj dziadka. Dziadek, Szei już wyszła. Serce mu się kraje. Przecież to dziadek. Kurde, stary, żadna suka nie zostaje w ogrodzie. Ostatnio wyszedł z Gece, teraz z Szei. Jak się wkurzy, lepiej nie pokazywać mu psa. On jest, wiesz, jak totalny zboczeniec. Zmęczył mnie już, naprawdę, przysięgam. Zmęczył mnie. Chodźcie tu, przyjaciele, trochę. Pokażmy trochę stylu na meczu. Chłopaki, nie wtrącajcie się. To teraz miejsce waszej kanibalistycznej ekipy. Nie mówcie nic na temat mojego stylu. To się nazywa styl, a to jest mój styl. Moje lwy. Czy kanibale tutaj dobrze wyszli? Nie krzyczcie. Co mówicie? Ba, chcieli trochę ucichł, stary. Dobrze, dziadek jest mądry. Zobaczymy, czy jest mądry. Şek, czy ty coś robisz kurom, synu? He? Chodź, przedstawię cię kurom. Zobacz, jak zwierzę chodzi kołysząc się, jest też stare. Nie mam już siły chodzić, jakbym miał dziewięćdziesiąt osiem lat. Chodź, przedstawię cię Hektorowi. On jest silniejszy. Co myślicie, przyjaciele, jest w formie? Patrzcie teraz, jak Hektor się skrada. Hektor to nasz nowy gość, synu. Ma na imię Şek. Słyszałeś? Traktujcie mojego syna dobrze i bądźcie gościnni. Słyszałeś, Hektarze, ojcze? Mój lwie, prawdziwy synu charyzmy. Niech cię Bóg błogosławi, jesteś moim przystojnym synem. Keribar, chodź, chodź, Keribar. Nasz Keribar i Hektar chyba zostali dobrymi kumplami. A tobie nic się nie stało? Przed chwilą cię ugryzł. Bardzo się zdenerwowałem, ale bardzo kocham Keribara. Już wiecie. Ja Keribara. Nawet powiem tym, którzy nie wiedzą. Kiedyś mieszkałem w Ankarze. W Sincan, w okolicach Polatly, w górach. Wtedy uratowałem go od śmierci, z gór. Tam miałem dom na szczycie góry. Tam, gdzie nikogo nie było, rozumiecie? Tam schronił się przed moimi drzwiami, gdzie można coś zjeść. Wtedy nie było po nim widać tego stanu. To było około pięć lat temu chyba był ze mną. Teraz się zestarzał, nie ma już młodości ani energii, więc go chronię. Próbuje się bić, stawia się wszystkim. Rozumiecie? Dlatego, bo to bardzo ostry pies.
Kiedyś był groźny, więc musimy uważać. Stracił dawną młodość i siłę, ale nadal atakuje wszystkich. A poza tym to, co robi, też jest głupie. Podchodzi za blisko do zwierzęcia. Rozumiesz? Podszedłem za blisko do zwierzęcia i bardzo się zdenerwowałem. Zwierzęciu nic nie jest, ale przez niego psychopatę nie je. Patrz! Spójrz na Escobara. To żona Jekiego. Biegnij. Escobar, wyjdź stamtąd. Ci! Widziałeś? Jackiego. Zrozumcie więc, czemu zamknąłem Jekiego. Jeki, podejdź. Chodź, mój lwie. Chodź, córeczko. Przyprowadziłem ci nowego towarzysza. Chodź, zobacz, tu jest Jack. Chodź tutaj, córeczko. Teraz Jeki też nie chce się tam za bardzo zbliżać. Jek, co zrobiłeś, synu? Dlaczego zdjąłeś obrożę? Hmm? Obroża była na niego za luźna. Znalazł obrożę, od razu mu spadła. Założę mu to. Gdybyś nie zauważył, to by uciekł, bo jest taki mały. Jeszcze trochę i by poszedł. Szaki, chodź tutaj. Nie, Esko, wyjdź. Szaki, chodź. Przejdź na tę stronę. Chodź, córeczko. Chodź, kochanie, spójrz tutaj. Chodź. Nie denerwuj mnie, no dalej. Bracie, jakby w ogóle nie spojrzał Bajbana w twarz. Sieki, chodź tutaj. Nie, chodź. Zaraz będą się kłócić. Chodź, córko. No dalej, przejdź, kochanie. Musimy znów zamknąć Szegiego. Musimy znów zamknąć Szegiego, bo psoci. Chodź, zobaczmy i się przedstaw. Chodź, córko. Teraz Ekle poszła do niego. Szeki, naprawdę wpakuje nas w kłopoty. Przysięgam. Każdego psa, którego zobaczy, od razu do niego podchodzi. Zobacz. Córko, nie idź tam też. Chodź tutaj. Synu, poznaj Shisiek. Szegi nie polubił podobnego do siebie psa. Lubimy duże psy, Ceki. Nie, Ceki, nie rób tego. Nie jesteśmy gotowi na szczeniaki z Mektorem i tobą, więc proszę, nie rób tego. Chyba tak. Nasza Ceki nie polubiła was, przyjaciele. Ceki, chodź tutaj. Chodź, córeczko, chodź tu. Bracie, co ty masz wspólnego z Mektorem na litość boską? Na Boga, córeczko. Ty też jesteś jakiś szalony, czy co? Nie mogliśmy go nawet przedstawić, bracie. Bracie. Şek, chodź. Chodź, poznaj Szeka, podejdź do niego. Chodź, córko. Şek, podejdź, synu, poznaj się, zobacz. Możesz mieć dziewięćdziesiąt osiem lat, ale ja ci ufam, synu. Nawet w wieku dziewięćdziesiąt osiem lat masz w sobie siłę. Wierzę w ciebie. Przypomnij sobie swoją przeszłość. Przypomnij sobie swoją młodość, synu. No dalej.
No dalej, synu. Nie, z naszym Szekiem to już dziewięćdziesiąt osiem lat sprawa zakończona, stary. Już po wszystkim. To już minęło. Skoro to już minęło, nie powinniśmy go za bardzo naciskać. Naszemu Szeki nie znajdzie się już partnerki, gdyby był w lepszej formie. Naprawdę, znalazłbym partnerkę dla naszego Szekiego. No właśnie, spójrz na dziadka, dziadek już zaczął jęczeć. Dziadek właśnie traci swoją szansę. Dziadkowa suczka idzie do innych psów. Jak tylko dziadek wyjdzie na zewnątrz, zrobi tam niezłe zamieszanie. Jak tylko dziadek wyjdzie, nie daruje Szekiemu. Szykuje się gruba afera. Dziadek aż się w środku gotuje. Tosun, ciebie tu brakowało, nie było cię rok, chodź Şek. Şek w ogóle nie chodzi, bracie. Ale teraz ma rację. Jak masz chodzić w wieku dziewięćdziesiąt lat? Rozumiesz? Nie powinniśmy go też za bardzo męczyć psychicznie. Chodź, synu. Chodź. No dalej, mój lwie. Şek. Şek, chyba przesadzasz. Mam cię wziąć na ręce, synu? No to w imię Boga. Chyba mnie ugryzie, poczekaj. Zaraz mnie ugryzie, bracie? Trzymaj mocno. Dobrze, uspokójcie się. Dzisiaj, przyjaciele, pomyślałem, że przedstawię wam naszego nowego gościa. On dzięki Bogu jest bardzo piękny. Niech Bóg da mu zdrowie i długie, szczęśliwe życie. Mój gość zostaje u mnie o dziesięć dni dłużej. Przez dziesięć dni będziemy się o niego troszczyć jak o własne oko. Kocham was. Wracam do swoich spraw. Podam jedzenie przygotowane przez moją mamę. Proszę, nie sprawiajcie mi przykrości. Polubcie film i zasubskrybujcie kanał. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, moi przyjaciele.